Witam was bardzo serdecznie.
Easy now. Whoa, whoa, that's a good girl now.
Ja jestem Czarny Wilk, a to jest 106 odcinek Zagrajmy w Red Dead Redemption 2. Chciałem zająć się małymi formalnościami, bo tu mamy dwa groby. Jeden znajduje się właśnie w tym miejscu, jednej z postaci. I tutaj mamy też dwa groby. Na obecną chwilę. Badaj grób. Kieran Duffy. No jak dobrze pamiętacie z podstawki. Chyba mówię z poprzednich rozdziałów.
Yep.
Co tu się dzieje?
Stop in the name of the goddamn... Now, don't shoot that lock.
Keep your distance or...
Let's go! If you're lucky, you get a grave to yourself. You shoot a prisoner in a cage? You...
Yeah.
Niby w jakiej kryjówce tu widzicie? <clears throat> No to kierunek Saint Denis teraz. Do kolejnego miejsca będzie blisko, a potem lecimy z wątkiem fabularnym. Dolecimy tam, gdzie zaznaczyłem na mapce.
Will you please leave me in peace?
Hey, move it! Yeah.
Mamy tu takie drzewo.
Easy there.
I tuż pod nim dwa groby. <clears throat> Mamy Hosea, Hosea Matthews i Lenny Summers. Jak dobrze pamiętacie, zginęli przed akcją, podczas akcji napadu na bank w Saint Denis. Mój obóz się nazywał Butcher's Hollow. <clears throat> Zajmujemy się misją fabularną od Sadie Adler. Pani Sadie Adler, wdowa, część pierwsza.
Tylko zanim pokażę, pójdę może jakiegoś światła i przeczytam opis w dzienniku. Powiem wam tak, teraz po kupieniu kart nowej grafie, <laughs> kurwa, to ładnie wygląda, te ogniska. A to było... Widziałem, jak chłopak Downsów obrywa, więc mu pomogłem. Skoro tak mi należy, to może nie powinienem był zabijać jego biednego ojca. Ale się ze mnie zrobił niezdecydowany człowiek, a może zawsze taki byłem. Potem próbowałem uratować jego matkę, która właśnie dawała się mordować. Może sama tego chciała, nie wiem. Spojrzała na mnie, jakby chciała powiedzieć, że jestem, kim jestem, mordercą szukającym odkupienia. Tyle, że tak nie jest. Nie chcę ocalenia. Nie zasługuję na to. Chcę jedynie pomóc kilku ludziom. Poza tym jestem im dłużny. Czułem się jak oszust, dureń, ale przynajmniej coś zrobiłem. Fort Wallace. Pojechałem z Charlesem uwolnić szybującego orła. Zdaje się, że zamierzali go powiesić. Uratowaliśmy go z Fort Wallace podczas burzy. Nie czuję się dobrze. Widzę wszystko klarownie i nic nie widzę. Całe to miejsce poszło w diabły. Dutch opowiada bzdury, a ludzie nie są w stanie się zdecydować, czy uważają go za naszą nadzieję, czy za kotwicę, która ciągnie nas na dno oceanu. Mam nadzieję, że John ma więcej rozumu, niż mi się wydaje. Powinienem był, cóż, trochę już za to za późno. Na żal. Jest całe mnóstwo rzeczy, które powinienem był zrobić i jeszcze więcej takich, których nie powinienem był robić. Podejrzewam, że każdy człowiek ma dość wyrzutów sumienia, by nie móc umrzeć szczęśliwym. Mam nadzieję, że zrobiłem chociaż jedną dobrą rzecz, gdy zobaczyłem, jaki świat jest naprawdę. To nie moja wina, że trwało to tak długo. Och, Mary, bądź szczęśliwa, proszę, bądź szczęśliwa. Tilly, Mary Beth, ocalcie Karen, o ile nie jest jeszcze za późno. John chroni Abigail i Jacka. Padający deszczu, choć nie mogłeś uratować swojego ludu, to chroń swojego syna. Dutch, zacznij ich słuchać, bo oni naprawdę cię kochali. No to idziemy do Sadie.
Mrs. Adler.
You okay?
Peachy?
You sure?
No, I ain't sure.
You still working?
Is anybody still working? The whole goddamn place full of people bickering, fighting and lying. It makes me real sad.
I know. I need someone to ride with me.
To do what?
Finish off them O'Driscolls. I hear the last of them is holed up at Hanging Dog Ranch.
I don't have it in me no more. I saw Colm swing. I just don't care.
I was a married woman. You know what they did to me. And to my husband? You're the only one of these fools that I trust. I've got to do this.
Pomożemy.
I'll tell you what, I'll do it, but there's something you could help me with. Abigail, Jack, John, make sure they make it. I mean, this whole thing is pretty much done. But when the time comes,
But how do you mean?
you help them.
What do you mean?
I mean, help them escape when I... You know, you and me, we're more ghosts than people. But them, they could...
I know. Of course I will. Thank you, Arthur.
You want to ride with me now, or meet me up at Hanging Dog Ranch when you can?
Ruszam z Sadie.
Thanks, Arthur. Okay, come on.
Fine morning for a killing.
Hey.
You seen anything down there?
Yeah, I think there's a bunch of them down there. I'm mostly drunk. But one of them is a fat fella with a beard. Him? He's mine.
Okay.
It's a big ranch, run down, lots of folk there, but spread pretty thin. I'll set it off and then we'll take it from there.
Take it from there. Okay. So, no real plan then.
Oh, I got a plan. Now come on. Come on.
Shit!
Come on! Bastard in the hayloft! He's got a scope on that rifle! If we could just flank him! Die, you bastards! You way! Okay, he's dead!
Come on! Shit! It's over now! This is it!
J.F. Sadie Adler!
Just shoot her! I don't care what she is, shoot her! You might not know it, but you're done!
What a beautiful day!
End of the road!
You ruined us! You ruined me! You killed my husband! You burned our farm! You Stole my life. Okay, you take the farm. I'll take the farmhouse. And remember, if he's fat and he's got a beard, he's mine.
Look out! Who's in here? Come on! The lady outside don't want none of you coming out of here.
It's over for you!
Barn's clear.
Okay, going into the farmhouse.
Sadie!
My już tutaj kiedyś byliśmy, pamiętacie? <clears throat>
You okay?
Yeah. He was a good man, my Jakey. We was always sweet on one another.
I'm sure.
Yeah. I miss him every day, every moment. They turned me into a monster, Arthur. But my memories of him, they still pure.
I ain't even got that.
Aside from my Jake, you're the best man I've known.
I know the company you keep. The competition ain't too fierce. We should get away from here.
I think I need to be alone for a bit.
I understand. You, might want to get yourself cleaned up.
Thank you, Arthur.
Pani Sadie Adler, wdowa. Część druga. Możecie sobie przeczytać. I prawdę mówiąc, podczas tej misji można za darmo dostać ten karabin. Tego Linkfielda.
How are you, girl?
Ale ja wolałem już go sobie,
Yeah.
wiecie, kupić.
Yeah.
Mamy tyle pieniędzy, więc wiecie, że to nam nic nam nie robi. Czy kupimy teraz, czy kupimy, dostaniemy za darmo. No i prawdę mówiąc, została nam tylko jedna misja od Mike'a Bella, którą się też pewnie zajmę w kolejnym odcinku.
Easy. Easy. You're okay. <clears throat> Never let me down, girl.
No ja sobie skóry tu sprzedam, teraz sprzedam jeszcze.
Easy, girl. I'm nearly there.
I honor mam maksymalny, można było odmówić. Ale ja wam powiem, poza nagraniem właśnie, jak byłem w obozie, były rozmowy, gdzie właśnie bym powiedział wam, że widać rozłam tego. Rozłam po prostu gangu. Gdzie właśnie był chyba narzucony, Javier się narzucał do Charlesa, a i do Johna. Że narzucał im nielojalność po prostu.
Jestem naprawdę <clears throat> ciekawe rzeczy się dzieją w obozie. Ja mam być z wami szczery. A jestem ciekawy teraz, jakbym się udał, czy tą dwójkę w tej chatce tej mamy.
Come on, girl. Yep.
Dlaczego? Bo tu pamiętacie, była chatka, gdzie mieszkało tych takich Black i White. A już pojechałem nie w tą stronę, co potrzeba. Gdzie ta dwójka tu mieszkała w takiej chatce. Jestem ciekawy, czy ich tam można spotkać, czy już raczej nie.
Yep.
Tutaj pamiętam, moją drabinę zabrali na górę? Nie, ta drabina jest. A ciekawy, czy kogoś tutaj jest.
Okay there.
To tu nikogo nie ma. Dobra. Może bym zrobił teleport do naszego obozu. To ja przeczytam jeszcze wam opis w dzienniku. <clears throat>
Hello, Arthur.
Hi, Mary Beth.
Dobra, ale obiecałem wpisy w dzienniku. Mamy Rancho Hunting Dog. Widziałem, jak Colm O'Driscoll zadyndał. W rzeczywistości odwaliliśmy brudną robotę za stróżów prawa, bo jego chłopcy byli już gotowi go odbić. Ale poraliśmy się z nimi. Dutch znów jest sobą przynajmniej na chwilę. Sadie jest nieustępliwa, chociaż sądzę, że jeszcze z nimi nie skończyła. Ciekawe, czy to trochę uspokoi Dutcha i wrócimy do czasów, kiedy próbowaliśmy przeżyć, a nie zabijać tych, którymi pogardzaliśmy. Nie czułem za wiele. Skurwiel chciał mnie zabić, ale najwyraźniej jego chęć nie była dostatecznie wielka. A ja chyba czułem to samo. Tak naprawdę walka z nim nigdy mnie nie interesowała. Teraz toczę zupełnie inną walkę z tymi przeciwnikami, którego nie mogę zobaczyć ani zastrzelić. Przeciwnikiem, przepraszam. Jasne, on i jego chłopcy to była nasza wina, ale czy my tak naprawdę istnieliśmy, czy też byliśmy jedyną grupą jednostek, które dały się nabrać na głupią gadaninę Dutcha? Mam nadzieję, że nic już nie wiem. Moje życie w pewności to już przeszłość. Tak samo jest kodeks, według którego żyłem i zabijałem. Czy to była naprawdę? Czy to była prawda? A może istniało coś większego, czego w mojej głupocie nigdy nie dostrzegłem. Dobra, przekażę, tu mam trochę...
Come on, people, it's ready! I apologize in advance for this stew. It needs better meat.
Come on, what's wrong?
Well, I'll take what I can get.
Where's your trust? Huh?
Thank you, Arthur.
Where's your faith?
I got a son, Mr. Escuela. I want him to live.
It's by staying together that we live. Come on!
Yep.
God damn the lot of you.
We're all still here, Javier.
Yeah. Only because you want your money.
If money was the only reason, I'd be long gone.
Why didn't you come get me? I told you.
Abigail.
Hi.
How you doing?
Confused. Worried. What has happened to all you boys?
You are precious to me. Real precious. But next time, let me do the thinking. And I just do the hanging. You just do what I tell you, and we'll be fine. We ain't dead yet. Remember that.
A lot's changed since you last saw him.
No, it ain't. Last time I saw him was in the bank when he left me to get arrested.
You're meant to be his favorite. Anyway, I'll leave you to it.
No właśnie, jak widzicie, podział jest właśnie w gangu.
How you feeling?
Więc ja się teraz będę z wami żegnał, komentował Czarny Wilk. A to był 106 odcinek Zagrajmy w Red Dead Redemption 2. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.